Mamy już nowy rok, tak jak już powiedziałem, witamy dzisiaj Trzech Króli. Cały grudzień żeśmy czekali na narodzenie naszego Jezuska, na nasze Dzieciątko Boże. A więc mam nadzieję, że wszyscy jeszcze mają w głowach te kolendy, te wszystkie piękne kolendowe śpiewania. I teraz jedna taka dla was wśród nocnej ciszy. Pomożecie? Tak! Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Hej! Poszli znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Tak, witaj Zbawco, z dawna żądany, cztery tysiące lat wyglądany. Na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił. Na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił.
I my czekamy na Ciebie, Pana, a skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, że się pod osłoną chleba i wina, chleba i wina. Padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, że się pod osłoną chleba i wina, chleba i wina. Hej! Moi kochani, ja mam taki zwyczaj, nawet na tych kolędowych naszych koncertach śpiewać Halleluja. To oczywiście trzy miesiące albo cztery później. Ale jak was tak widzę, to mi się chce krzyczeć to Halleluja. Wszystkie te korony czekające na tych naszych podróżnych, którzy idą, nasi trzej królowie. I my wam teraz zagramy jedną pastorałkę pochodzącą z Trójwsi, mianowicie Dej Pōnbōg Wieczór. Chyba że już tu są nasi trzej królowie, ale widzę, że jeszcze możemy wam czas umilić, a więc zapraszamy do wysłuchania. Dej Pōnbōg wieczór, dzień wiesioły, dej Pōnbōg wieczór, dzień wiesioły, bo zaraz Panu gospodarzowi, bo zaraz Panu gospodarzowi.
A potem jego gospodyni, a potem jego gospodyni i czeladzi wszego miłej, i czeladzi wszego miłej. Raczcie nas dali posłuchaci, raczcie nas dali posłuchaci, co wam będziemy kolędować, co wam będziemy kolędować. O narodzeniu dzieciątka małego, o narodzeniu dzieciątka małego, szczęścia i zdrowia roku nowego, szczęścia i zdrowia roku nowego. O, dziękuję za te oklaski, nie spodziewaliśmy się. Nie spodziewaliśmy się również, że będzie aż milion osób na pięknym naszym cieszyńskim rynku. Tak, panie dyrektorze?
A będzie jeszcze więcej, bo już kolejne orszaki do nas docierają. Już tutaj widzę, że procesja z kościoła Świętej Marii Magdaleny zdąża do nas, a więc już za momencik wszyscy królowie, mędrcy będą w komplecie i będą mogli złożyć pokłon dzieciątku, ale nim to nastąpi, no jeszcze jedna kolęda w waszym wykonaniu.
Moi kochani, bardzo się cieszymy, że mamy tą możliwość już drugi raz na cieszyńskim rynku witać Orszak Trzech Króli. A zatem królowa wszystkich rozliczać. Może to niekoniecznie koniecznie, ale No trzeba się cieszyć, bo się dzieciątko narodziło. My go witamy łącznie z naszymi przyjacielami. I teraz jedna taka pastaweczka, którą żeśmy mieli wcześniej. Jest tam bardzo fajny refren, hajdą, hajdą, diddly dom. I tą właśnie pastaweczkę wam teraz zaśpiewamy. A więc pasli owce, balasi i idziemy. A więc będzie dzisiaj hucznie. Tyle króli jeszcze na jednym miejscu nigdy nie widziałem, moi kochani. A więc cieszmy się, radujmy się, bo się dzieciątko narodziło i my go wspólnie witamy. Raz, dwa, trzy. Owce balasi, przy betlejemskiej salasi. Hajdom, hajdom, diddly dom, hajdom, hajdom, diddly dom, hajdom, hajdom, diddly dom, hajdom, hajdom, diddly dom. Anioł stań mu kazał, do Betlema i wskazał. Hajdom, hajdom, diddly dom, hajdom, hajdom, diddly dom, hajdom, hajdom, diddly dom, hajdom, hajdom, diddly dom. Wstańcie, wstańcie, biegnijcie, Jezuska tam znajdziecie. Hajdom, hajdom, diddly dom, hajdom, hajdom, diddly dom, hajdom, hajdom, diddly dom, hajdom, hajdom, diddly dom. Moi kochani, teraz refren z nami. Hajdom, hajdom, diddly dom, hajdom, hajdom, diddly dom, wszyscy hajdom, hajdom, diddly dom, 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 hajdom, hajdom, diddly dom.
Moi drodzy, ci najważniejsi bohaterowie już są z nami, a więc my im pozostawiamy scenę i, jak już powiedziałem, cieszmy się, radujmy się!
Zespół bartnicki jeszcze dziś z nami tutaj będzie, będą kolędować i śpiewać z wami. Ja chciałem zaprosić świętą rodzinę do nas. Jest święta rodzina, która zasiądzie tutaj na naszej scenie, która będzie jedną wielką zaimprezowaną, sta- zaimprowizowaną stajenką. A impreza rzeczywiście wielka. Stęskniłem się za tym, żeby takie tłumy na rynku w Cieszynie zobaczyć, świętujące. Święto dziś wielkie, dziś dzień wesoły. Takie jest przewodnie hasło tegorocznego Orszaku Trzech Króli, które zachęca nas do świętowania, do przeżywania, do zabierania radości ze sobą do domu. A już za momencik tutaj zasiądzie święta rodzina i przybędą ci, którzy złożą im pokłon w naszym imieniu. Królowie już zbliżają się do szopki, aby złożyć pokłon nowonarodzonemu. Każdy z nich wyśpiewuje własną, radosną kolendę w swym rodzimym języku. Król Baltazar mówi o radości, która mu towarzyszy wraz z nastaniem święta. Król Melchior zauważa, że z chwilą narodzin Zbawiciela zatrzymał się czas. Czas, który jest miłością, i postanawia obiecać, że od tej chwili odmieni swoje życie. Z kolei król Kacper w tym uroczystym dniu składa pokłon połączony z dziękczynieniem. Już za chwilkę tutaj, na tej scenie, trzej królowie złożą swój hołd nowonarodzonemu. Już są z nami, już z godnością docierają do świętej rodziny. Trzej królowie, Kacper, Melchior i Baltazar. Już teraz złożą pokłon dzieciątku.
Gwiazda nas tu prowadziła do Twej biednej szopy. Składam dar mój oraz serce pod Twe małe stopy.
Przyjmij, Jezu, dziecię małe, złoto i koronę. Tyś jest królem tego świata. Składam Ci pokłony.
Ja z kadzidłem moim klękam przed Tobą, mój Panie.
Klękają, składają swe dary i zabierają tę radość z narodzenia Pana do swoich dalekich krain. Zabierają do nas i głoszą tę dobrą nowinę wśród nas. Będą z wami tutaj dziś jeszcze przez wiele, wiele minut. Nasz Orszak Trzech Króli w Cieszynie jest orszakiem niezwykłym, orszakiem ekumenicznym. Po raz trzeci w tej formie odbywa się. Niestety nie mogliśmy spotkać się ze względu na pandemię w roku ubiegłym, ale duchem byliśmy wszyscy tutaj i tym bardziej się cieszę, że możemy być tutaj wśród Państwa. A jest z nami również pani burmistrz Cieszyna, pani Gabriela Staszkiewicz, jest ksiądz Jacek Gracz, proboszcz parafii rzymskokatolickiej Świętej Marii Magdaleny i jest ksiądz Marcin Brzuska, proboszcz parafii ewangelicko-augsburskiej w Cieszynie. Serdecznie zapraszam na scenę.
Drodzy mieszkańcy Cieszyna, wszyscy przybyli do nas goście. Bardzo się cieszę, że mimo, że taka aura nam dzisiaj nastała, wprawdzie e, trzeba się spodziewać zimy, jak jest zima, e, ale że was jest tak dużo. Bardzo się cieszę, e, że możemy po raz kolejny się spotkać tutaj w tym naszym niezwykłym orszaku ekumenicznym. E, ekumeniczny dlatego, że Trzej Królowie idą z trzech różnych parafii, w tym z parafii ewangelickiej i myślę, że jest to taki znak naszego tutaj, naszej dumy. Cieszyn to jest w końcu miejsce, w którym wszyscy znajdują swój, swoje miejsce, swój dom. Witamy też naszych mędrców ze wschodu. W najbliższym czasie również do Cieszyna przybędzie rodzina, która chciałaby się u nas osiedlić. I myślę, że to jest ten znak czasu, czy będziemy otwarci i otworzymy nasze serca i nasze domy na te osoby, które chciałyby w naszym mieście zamieszkać. Ten czas i świąteczny, i noworoczny sprzyja temu, żebyśmy rozmawiali na takie tematy i myślę, że mam nadzieję, że mieszkańcy Cieszyna z radością powitają i przytulą do siebie również tych, którzy chcieliby u nas zamieszkać. Ja tu jestem dzisiaj z moją bratanicą Tosią. Bardzo serdecznie wszystkich pozdrawiam i chciałam przy tej okazji złożyć życzenia bardzo dobrego roku, żebyśmy się wzajemnie rozumieli, żebyśmy wzajemnie o sobie myśleli i żebyśmy wzajemnie dla siebie byli dobrzy. Dziękuję bardzo.
No, klaskajcie.
Moi kochani, ten Orszak Trzech Króli w Cieszynie jest rzeczywiście bardzo specyficzny. Ja obiecuję, bo co roku obiecałem, że to sprawdzę, czy to jest nie przypadkiem jedyny w Polsce ekumeniczny Orszak Trzech Króli. Przyznaję szczerze, że nie słyszałem, aby było drugie takie miasto, ale ponieważ tego nie sprawdziłem dokładnie, to nie mogę opowiadać rzeczy, które są nieprawdziwe. Ale ja się z tego bardzo cieszę, że kiedyś parę lat temu ksiądz proboszcz Janusz Sikora zgodził się na to, a ksiądz Marcin, obecny proboszcz, yy, włączył się w to, żebyśmy razem wspólnie świętowali to właśnie święto Epifanii. Moi kochani, yy, mędrcy, którzy pielgrzymowali do świętej rodziny, oni wrócili do swoich krain z wielką radością, z dwóch powodów. Po pierwsze, że odnaleźli cel swojej podróży, czyli stwierdzili, że Bóg żywy i prawdziwy narodził się w Betlejem. My od początku Bożego Narodzenia się radujemy tą prawdą i ciągle sobie to przypominamy, że Bóg pośród nas się narodził, zwykłych ludzi. A więc narodził się też w tej specyficznej teraz scenerii covidowej i tych wszystkich kłótni naszych, które są, i tej niecierpliwości, i tego zdenerwowania. Bóg się narodził, żeby przynieść nam pokój. To jest bardzo ważne, żebyśmy sobie dzisiaj to zapamiętali. I druga jeszcze rzecz, która ich uradowała, że oddali Mu pokłon, że Go adorowali, że Mu złożyli swoje dary.
Dziękuję pani.
Myślę, że każdy przyszedł dzisiaj na rynek, żeby Dziecięciu Bożemu złożyć to, co ma tam gdzieś w głębi swojego serca i poprosić: Panie Jezu, przyjmij to i pobłogosław moją rodzinę, moich chorych, moich bliskich, moje dzieci, tych, którzy są za granicą, na emigracji, gdzieś poza domem. Prosimy, żeby Pan Bóg to wszystko pobłogosławił. Moi kochani, życzę Wam błogosławionego nowego roku, żeby Wam Pan Bóg błogosławił we wszystkich Waszych działaniach i na Wasze radości, i na Wasze smutki. Życzę także daru pokoju, którego świat dzisiaj dać nie może. Tylko Bóg może dać prawdziwy pokój. I życzę Wam również zdrowia, bo to jest bardzo nam potrzebne. I jeszcze na koniec ostatnia moja radość. No przyznam, że to jeden z największych orszaków, jaki do tej pory był. Myślałem, że nas będzie dużo mniej, mogłoby nas być jeszcze więcej, ale jest nas sporo. Bóg zapłać za przybycie na rynek.
Kochani, ja też chcę podkreślić, jak to jest bardzo ważne i piękne, że przyszliśmy tutaj z różnych stron. Przyszliśmy jedni od Wyższej Bramy, drudzy tutaj od ulicy Głębokiej, trzeci e, orszak szedł od, e, od Liburni. Z różnych stron naszego miasta przyszliśmy tutaj, żeby być, żeby być razem, żeby być na cieszyńskim rynku. I my stojący tutaj na scenie mamy teraz niesamowity przywilej widzieć przed sobą kolorowy tłum ludzi. Cieszę się z tego, że tutaj wszyscy jesteście. Cieszymy się, że jesteśmy tutaj dzisiaj razem jako kolorowy, radosny, pełen entuzjazmu i nadziei tłum ludzi, którzy dziś przyszli, by tutaj świętować. Te korony, które założyliśmy dzisiaj, są wyrazem właśnie tego naszego świętowania, naszej radości. Myślę, że tego bardzo, bardzo potrzebujemy. Potrzebujemy teraz na przełomie lat, na początku nowego roku, bo przychodzimy tutaj z wielką nadzieją. Trzej mędrcy podjęli wysiłek wielusetkilometrowego marszu, by odnaleźć nowonarodzonego króla, by odnaleźć Jezusa, by odnaleźć radość w swoim życiu. Kochani, radość nie przychodzi sama. Po radość trzeba wyruszyć. Po radość trzeba pójść tak, jak oni poszli do Betlejem. Czasami naokoło, bo oni szli naokoło. Poszli przez Jerozolimę i trochę tam się rozczarowali, bo tam nie znaleźli dzieciątka. Dzieciątko znaleźli w Betlejem. A potem, kiedy, kiedy wracali, to anioł kazał im iść inną drogą, niż oni sobie obmyślili. I być może, drodzy, ten rok będzie znowu chodzeniem innymi drogami, niż myśmy sobie obmyślili. Być może będzie chodzeniem naokoło, być może będzie chodzeniem nie tymi drogami, jakie, jakimi byśmy chcieli, ale pamiętajmy o tym, że Pan Bóg wyznacza drogi naszego życia i Pan Bóg ma nas w swojej opiece. I dlatego chcę wam życzyć tego, by ten nowy rok był rokiem przeżywanym w Bożej obecności, w Bożej ochronie, żeby nas tu przybywało i żebyśmy za rok spotkali się w jeszcze większym gronie. A chcę zakończyć słowami kolendy. Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław ojczyznę miłą, błogosław nasz Cieszyn, nasze miasto, nasze domy, nasze rodziny, aby Dobro tego miasta się rozszerzało, budowało. Tego życzę, tego życzę władzom tego miasta i życzę też ekumenicznie siostrom i braciom ze wspólnot wszystkich parafii naszego miasta, wszystkim wam. Niech Pan Bóg błogosławi dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Dziękuję.
Jeszcze pragnę przypomnieć, że nasz orszak kończy się tak w ogóle o godzinie siedemnastej koncertem w Kościele Jezusowym, ko- koncertem kolędowym. A to nie znaczy, że my tu nie będziemy kolędować. Zapraszam do wspólnego kolędowania. Bóg zapłać.
Bóg zapłać.